W tym filmie przyjrzymy się najlepszym funduszom indeksowym i ETF-om, w które można inwestować w 2025 roku. Porozmawiamy sobie o opcjach, które pozwolą nam inwestować globalnie, od popularnych indeksów takich jak S&P 500, po bardziej specjalistyczne ETF-y obejmujące rynki wschodzące czy sektory technologiczne. Na końcu pokażę Wam takie kryteria, dzięki którym możemy znaleźć ten idealny ETF dopasowany do nas oraz powiem, na co zwracać uwagę, analizując różne fundusze. Pamiętajcie, że wszystko to, co usłyszycie w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. No to na początek, czym są fundusze indeksowe i ETF-y? Fundusze indeksowe to takie narzędzie, które umożliwia inwestowanie w cały rynek albo w wybrane jego sektory, śledząc określony indeks, na przykład S&P 500, na przykład Nasdaqa, czy na przykład FTSE All World. Indeksy zmieniają się w czasie. Niektóre spółki z nich wypadają, a inne się pojawiają. Jeśli chcielibyśmy ręcznie naśladować taki indeks, no to naprawdę będzie co robić. Dlatego fundusze inwestycyjne wychodzą do nas z rozwiązaniem, jakim są ETF-y. ETF-y, czyli Exchange Traded Funds, to fundusze, którymi możesz handlować na giełdzie, tak jak zwykłymi akcjami. Oferują niskie koszty zarządzania, dużą dywersyfikację na różne spółki i na ogół są dostępne na większości platform inwestycyjnych. Jeżeli Ty też chcesz zacząć inwestować i kupić swoje pierwsze akcje czy ETF-y, to możesz to zrobić na platformie XTB. XTB to polski broker, który jest partnerem tego kanału. Tutaj kupisz akcje i ETF-y bez żadnej prowizji do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Jeżeli chcesz założyć konto i nie do końca wiesz, jak to zrobić, to odsyłam Cię do tego materiału albo do linku w opisie. Tymczasem wracamy do tematu. Na sam początek weźmiemy globalne fundusze indeksowe. No i właśnie, dlaczego te globalne? Globalne ETF-y to świetna opcja dla kogoś początkującego i kogoś, kto chce inwestować zupełnie pasywnie, na zasadzie kup i zapomnij. Dzięki nim możesz uzyskać dostęp do tysięcy firm z różnych sektorów i różnych regionów, tym samym minimalizując ryzyko związane na przykład z koncentracją inwestycji tylko w jednym rynku. No bo jeżeli temu rynkowi się nie powiedzie, no to twój cały portfel zanurkuje. Natomiast jeśli twoje inwestycje są rozłożone między różne rynki, no to upadek jednego z nich nie sprawi, że cały portfel pójdzie pod wodę. No i teraz przejdę do komputera, żeby pokazać Wam dwa przykłady takich solidnych funduszy indeksowych. Pierwszy ETF, naśladujący FTSE All World, będzie od Invesco. Z tych najważniejszych rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, to przede wszystkim koszty zarządzania, koszty całkowite, tak zwany TER, i wynosi on 0,15%. Jak sama strona nam tutaj podpowiada, jest to ETF tani w zarządzaniu. Kolejna ważna rzecz, jaka jest replikacja. Jeżeli replikacja jest fizyczna, to dobrze. Jeżeli natomiast nie jest fizyczna, tylko za pomocą jakichś instrumentów pochodnych, to raczej takim ETF-em bym się nie interesował. Kolejna ważna rzecz to, że jest to ETF akumulujący, czyli taki, który reinwestuje dywidendy i wykazuje się większym wzrostem wartości w długim terminie. Będąc oczywiście w Europie, łatwiej jest nam kupić fundusz z siedzibą w Irlandii, ten również znajduje się w Irlandii. No i statystyka Assets Under Management, czyli wielkość tego funduszu, również jest dość spora. Jeśli chodzi o alokację, to mamy 65% akcji z USA i mniej więcej 35% spoza USA. No USA to największy rynek kapitałowy i nie ma się co dziwić, że wśród największych firm na świecie znaczna większość z nich faktycznie znajduje się w Stanach Zjednoczonych. Tak z kolei prezentuje się dywersyfikacja na różne sektory. I jak sami widzicie, ten ETF jest dostępny na XTB pod tickerem FWIA. Kolejny ETF na FTSE All World będzie nie od Invesco, a od Vanguarda. Czasem dobrze jest mieć wybór między różnymi funduszami. Tutaj pierwsze, co rzuca się w oczy, to wyższe koszty zarządzania. Wciąż jest to relatywnie tani ETF, ale jednak te koszty są wyższe. Mamy replikację fizyczną, także jest dobrze. Jeśli chodzi o Assets Under Management, no to jest to bardzo duży ETF. I jak możecie zobaczyć, alokacja jest niemal identyczna, no bo właśnie te ETF-y naśladują indeks i tutaj za bardzo nic wielkiego się nie zmieniło. To są właściwie te same ETF-y, z tą różnicą, że jeden jest od Invesco, drugi od Vanguarda, no i jest minimalnie inny koszt zarządzania. I tutaj to już Twoją decyzją jest, czy wolisz od Vanguarda, czy od Invesco. Wszystko, co będzie naśladowało FTSE All World, będzie miało fizyczną replikację, będzie miało niski koszt zarządzania i dość dużą wielkość Assets Under Management, będzie tak naprawdę dobrym wyborem. Kolejny indeks, nieco bardziej zawężony, ale z bardzo dobrą historią, z bardzo dobrymi wynikami, to indeks S&P 500. Jest to zbiór 500 największych firm w USA. Jest to jeden z najbardziej rozpoznawalnych indeksów na świecie. I tutaj również mam dla Was dwa takie przykładowe ETF-y naśladujące właśnie S&P 500. Jeden z nich, chyba najbardziej popularny, od iShares, czyli od BlackRocka, Core S&P 500 o fizycznej replikacji, w dodatku pełnej, o bardzo dużym Assets Under Management i wręcz śmiesznie niskim koszcie zarządzania. Możesz teraz zapytać, skoro FTSE All World i S&P 500 to są indeksy, to dlaczego ten indeks jest tańszy, a tamten jest droższy? No chociażby dlatego, że kupowanie spółek z całego świata jest dużo bardziej skomplikowane niż kupowanie spółek tylko z rynku amerykańskiego. Dodatkowo FTSE All World zawiera w sobie dużo więcej firm. Nie chcę tutaj skłamać, ale tam jest chyba około 2300 różnych spółek.
A w przypadku S&P 500 jest ich 500. Co do samej alokacji, no to nie zaskoczę Was, jeśli powiem, że 100% tego ETF-u ma alokację w Stanach Zjednoczonych i te 500 największych spółek, każdą z osobna jesteście w stanie bez problemu sobie znaleźć. Nie będziemy do tego zaglądać, bo nie o to tutaj po prostu chodzi. Co ważne, jest to ETF akumulujący i ten ETF również w dwóch różnych wydaniach znajdziecie na XTB. No i drugi ETF na S&P 500, tym razem będzie od Vanguarda. Mamy identyczny koszt zarządzania, znowu mamy fizyczną replikację, wyraźnie mniejszą ilość assets under management, ale to wciąż jest bardzo, bardzo dużo, który jest oczywiście akumulujący z siedzibą w Irlandii. Alokacja dokładnie ta sama, te same spółki, to są ETF-y niemal identyczne i znów wybór po prostu jest między Vanguardem i BlackRockiem, no bo z jakichś powodów możesz woleć jeden albo drugi fundusz. No to mamy globalne fundusze, mamy nieco wężej S&P 500, teraz przejdziemy sobie do ETF-ów na rynki wschodzące. ETF-y obejmujące te rynki to jednak inwestycje dużo bardziej ryzykowne. No i jak się okazuje, w długim terminie przegrywają z ETF-ami, nazwijmy to głównego nurtu. No i teraz pytanie, po co w ogóle trzymać taki ETF? No te rynki mają to do siebie, że kiedy już rosną, to tak jak w 2020 roku. A dodatkowo mamy ekspozycję na rynki, a konkretniej spółki, których te poprzednie ETF-y, które wymieniłem, po prostu nie obejmują. No i nie zaskoczę Was, jak powiem, że pierwsza opcja jest od BlackRocka, czyli iShares. Jest to Core MSCI Emerging Markets z fizyczną replikacją o bardzo dużym assets under management, siedziba oczywiście w Irlandii. No ten koszt zarządzania w sumie nie jest zły, 0,18% to wciąż nie jest tak dużo, ale jeżeli chodzi o zwrot w dłuższej perspektywie, no to jest gorzej niż w przypadku S&P 500 czy FTSE All World. I co do samej alokacji, no to w skład ETF-u wchodzą zupełnie inne spółki niż te, w które wchodziły w skład ETF-ów poprzednich. Jest to oczywiście ETF akumulujący i tak zgadza się, jest dostępny na XTB i to aż w trzech różnych wersjach. Następny ETF również na rynki wschodzące, tym razem od Xtrackers. Mamy ten sam koszt zarządzania, no trochę wyższy niż dla S&P 500. Mamy replikację fizyczną, wysoką wartość assets under management, akumulujący, siedziba znów w Irlandii. Jeżeli chodzi o alokację, to wygląda bardzo podobnie. Te dwa ETF-y są prawie identyczne, mamy po prostu dwóch różnych dostawców, jednego od iShares, a drugiego od Xtrackers. I ten też jest dostępny na XTB. No i teraz przejdziemy sobie do takiej, przynajmniej dla mnie wydaje się, najciekawszej części. No bo o S&P 500, o rynkach globalnych, o tych rynkach wschodzących, rynkach rozwiniętych, no to już prawie każdy słyszał i właściwie nie ma w tym nic odkrywczego. Przejdziemy do takich ETF-ów tematycznych. I pierwszy z tych ETF-ów od VanEcka na półprzewodniki.
Półprzewodniki to technologia, która jest niezbędna do rozwoju tak naprawdę wszystkiego, co związane z elektroniką i co by się nie działo, dopóki elektronikę produkujemy, to półprzewodniki będą potrzebne. I teraz tak, to co najważniejsze. Mamy no już dość wysoki koszt zarządzania, zaraz sobie powiemy dlaczego. Mamy fizyczną replikację, dużo assets under management i oczywiście wersję akumulującą. No i z czego wynika ten wysoki TER? No chociażby z tego, że dobór tych spółek jest dużo bardziej skomplikowany, ale również ten wysoki koszt zarządzania jest rekompensowany wzrostami, bo te ETF-y potrafią w ciągu 2 lat urosnąć nawet o 100%. Ale tak samo jak szybko rosną, tak również potrafią spaść i są one zdecydowanie bardziej ryzykowne niż te poprzednie opcje. Jeżeli budujemy portfel długoterminowo, to z pewnością powinny stanowić mniejszą część tego portfela. I co ciekawe, dość duża część tego ETF-u znajduje się w Europie rozwiniętej. Oczywiście 80% no to są Stany Zjednoczone, natomiast około 11% to Europa rozwinięta. Sektor oczywiście technologia, no bo mamy do czynienia z półprzewodnikami i ten ETF pod takimi tickerami jest dostępny na XTB. W czasach, kiedy rozwija się AI, kiedy jest potrzebne coraz więcej mocy obliczeniowej, kiedy są potrzebne coraz lepsze układy scalone, coraz, coraz lepsze karty graficzne, coraz lepsze procesory, no to półprzewodniki będą miały po prostu, mówiąc kolokwialnie, wzięcie. Natomiast też trzeba mieć na uwadze, że taki ogromny popyt, wielka chęć i przewartościowane spółki bardzo często pachną jakimiś bańkami, a bańki lubią pękać. I kolejny ETF, jeszcze droższy w zarządzaniu, od iShares Automation and Robotics. I ten ETF stara się śledzić indeks Stoxx Global Automation and Robotics Index. I co ciekawe, tutaj nie ma tylko spółek technologicznych, no bo owszem, technologia dominuje w tym portfelu, ale automatyka i robotyka to również przemysł, również maszyny, również urządzenia do produkcji, które wchodzą w skład tego szerokiego dosyć pojęcia. A jeżeli chodzi o dystrybucję pomiędzy różne kraje czy kontynenty, no to znów dominuje Ameryka Północna, w domyśle Stany Zjednoczone, ale co ciekawe, na drugim miejscu jest Europa rozwinięta. No i rozkład samych akcji, no to 60% USA, 40% spoza USA, co jest całkiem fajne, bo w końcu mamy ETF, który nie bazuje tylko i wyłącznie na Stanach Zjednoczonych. Ale znowu trzeba mieć to z tyłu głowy, że jeżeli rynek amerykański się wali, no to rynek każdy inny też może nie mieć się najlepiej. I ten ETF w trzech wersjach, również w trzech wydaniach walutowych, jest dostępny na XTB. No i teraz ta checklista, te najważniejsze rzeczy, które trzeba sprawdzić, żeby wybrać idealny ETF dla siebie. Podczas wyboru takiego ETF-u trzeba zwrócić uwagę na po pierwsze koszty zarządzania, czyli TER.
Im niższe są te koszty zarządzania, tym lepiej. Kolejna sprawa to wielkość funduszu. Te z większym kapitałem są bardziej stabilne i bardziej płynne. Kolejna sprawa no to typ funduszu. Wybieraj fundusze reinwestujące dywidendy, czyli te akumulacyjne, jeżeli zależy Ci na wzroście wartości. Jeżeli z kolei interesuje Cię dochód pasywny, to wybieraj te dystrybuujące. Tutaj bez wchodzenia w jakieś szczegóły, odsyłam Cię do tego filmu, gdzie wszystko wytłumaczyłem. Kolejna sprawa, na którą trzeba zwrócić uwagę, to sposób replikacji. Staraj się wybierać te, które fizycznie kupują akcje, zamiast używać jakichś instrumentów pochodnych. Replikacja fizyczna, czyli próbkowanie, a najlepiej pełna replikacja, to takie najpewniejsze ETF-y. No i kolejna sprawa to platforma inwestycyjna. Upewnij się, że wybrany ETF jest dostępny na tej, z której korzystasz, no i upewnij się, że nie ma tam jakichś dodatkowych ukrytych kosztów. I teraz kolejne pytanie, dlaczego warto zacząć już teraz? Każdy dzień zwłoki może być utratą potencjalnych zysków z inwestowania. Jeżeli patrzymy na to w skali 20, 30 czy 40 lat, to nawet dzisiejsza górka wtedy, za te kilkadziesiąt lat, może się wydawać wręcz niewidoczna. Nawet małe kwoty inwestowane regularnie w dobrze wybrany ETF mogą znacząco zwiększać oszczędności, korzystając z siły procentu składanego. Pamiętaj, że na rynku nie tyle najważniejsza jest ilość pieniędzy, którą posiadasz, oczywiście to też jest ważne, ale najważniejszy jest czas. A ETF-y to narzędzia, które pozwalają po prostu pasywnie, regularnie kupować, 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 niekoniecznie zastanawiać się, co się w tym momencie na rynku dzieje, bo w długim terminie mamy bardzo duże prawdopodobieństwo na to, że będą odnotowywały kolejne wzrosty. I to by było na tyle. Jeśli ten film się przydał, to zostaw komentarz, łapkę, subskrypcję i daj znać na dole, jakie ETF-y ty rozważasz, jakie twoim zdaniem są dobre w tym 2025 roku.